Dzień dobry, witam serdecznie Panią, Pani Dario. O, sprawdzamy, czy dla Pani pojawi się człowiek do relacji w najbliższym czasie. Okej. Pani Daria. Oj, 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 oj. Karty wyskakują, same skaczą. Pani Daria. Do relacji. Hmm. No widzi Pani, od razu z przełożenia to wychodzą osoby, jedna, druga. Natomiast tu jest odwrócony mag, czyli z, z tego nowego początku nie będzie. Powiedziałabym tak, że ogólnie zainteresowanie wśród płci przeciwnej Pani jak najbardziej będzie wzbudzać, ale no, pojawiające się karty właśnie postaci buławowych symbolizują, że mogą być to, istnieje takie niebezpieczeństwo, że mogą być to relacje tylko oparte na takim porandkowaniu sobie, seksie i, i właściwie nic poza tym, tak? No dobra, ale jakby tu panów chyba nie będzie brakować wkoło Pani. Okej. Zobaczmy, czy tu do relacji ktoś się pojawia w najbliższym czasie. Mm. Proszę Pani, uważam, że to, co powiedziałam na początku, wkoło Pani są osoby, z którymi może Pani tworzyć relacje oparte tylko na takim randkowaniu, krótko mówiąc. I z tego może być Pani niezadowolona, a wręcz tego nie chcieć, uważać ten stan za taki bardzo dokuczliwy dla Pani, że, że nie może Pani tu w nikim znaleźć takiego oparcia prawdziwego. Za około cztery miesiące od dnia dzisiejszego <clears throat> pojawia się oferta niby, że uczuć, ale okaże się, że osoba, która jest Panią zainteresowana, ma kogoś innego i tę osobę utrzymuje w tajemnicy na dokładkę przed Panią. Więc jeżeli to wszystko wyjdzie, no nie sądzę, że Pani będzie chciała dalej brnąć w taką relację. Myślę, że do dwóch lat pozna Pani osobę, do dwóch lat, nie, nie mówię za dwa lata, tylko do dwóch lat. Pozna Pani osobę, z którą będzie Pani mogła stworzyć stabilną relację. I myślę, że bliżej jest to właśnie tego czasu rok in plus, aniżeli w ciągu roku. I tu pokazane jest, że będzie Pani rozwijać krok po kroku działalność, e, przepraszam, znajomość. Osoba może być od Pani w tym samym wieku, ewentualnie troszeczkę młodsza, ale e, będzie to osoba, mimo że może rok czy dwa od Pani młodsza, to bardzo odpowiedzialna i taka mm, stabilna. Nawet aż po prostu powiedziałabym ponad swój wiek. Myślę, że w kierunku takiej osoby powinna Pani iść i po prostu Pani to rozpozna, że to nie jest tylko bajanie i to nie jest naciąganie na seks, na łóżko jednorazowo, tylko po prostu zamiary tutaj są a, poważne. Czy w tych kartach widać było wstąpienie w związek małżeński? Niestety nie. Także na razie myślę, że przed Panią czas takiego poznawania, budowania relacji, a na, na, na związek, na legalizację myślę, że dla Pani jeszcze, jeszcze jest czas i przyjdzie ta stosowna chwila, ale nie wcześniej niż w ciągu dwóch lat. Dziękuję bardzo.